Witam wszystkie osoby spod znaku bliźniąt. Czytanie na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziesty dla bliźniąt. Czerwiec dwa tysiące dwudziesty. W tym filmiku zapytamy o sprawy pracy, finansów i takie domowe sprawy, natomiast miłość, uczucia będą w oddzielnym filmie. Bliźnięta, czerwiec dwa tysiące dwudziesty. Och, pięknie. Bliźnięta. Siła. Idziecie w nowe. Ale silni, pewni siebie. No a pod spodem mamy jeszcze asa monet. Przepięknie. Przepięknie. Bliźnięta. Co będzie takie ważne dla Was w tym miesiącu? Co będzie ważne? Nowy początek, niesamowite. Nowy początek, nowy początek i nowy początek. Z siłą w dodatku. Pięknie. Okej. Praca, finanse i dom. Bliźnięta dwa tysiące dwudziesty. Ja mam takie odczucie, że w tym miesiącu nic Was nie zatrzyma. Macie wszystko, by osiągnąć sukces, by wejść w nowe. I mam też takie odczucie, że wiecie, gdzie iść, że to nie jest jakieś szukanie po omacku, tylko wiecie, którą drogę wybrać. Pięknie. Okej. Jeżeli czuliście, że ktoś jest Wam nieprzychylny, że nie wiecie, czy możecie na tej osobie polegać, To tutaj przychodzą zmiany. Zmiany, które albo zmienią coś w tej osobie i ona się w jakiś sposób stanie Wam przychylna, jeżeli ktoś ma taką sytuację. I to raczej są sprawy związane z domem. No dobrze, ale praca to też y, ma wpływ na dom, prawda? Więc musicie sobie dopasować tutaj do tej sytuacji. Coś <clears throat> najwyraźniej pięknie Wam się na Waszą korzyść zmieni. Tu mi się karta domu pokazała. Jeżeli ktoś miał jakąś sprawę sporną związaną z pracą, to tutaj w czerwcu przyjdzie rozwiązanie i to jest bardzo mądre, sprawiedliwe dla Was rozwiązanie. Jeżeli ktoś, jakaś osoba miała taką sytuację, to czerwiec przyniesie rozwiązanie jakiegoś problemu. A okej. Zmiany, zmiany, zmiany. Znowu zmiany. Znowu nowy początek. Macie zielone światło. Jeżeli chcecie wprowadzić, jeżeli macie już, współpracujecie, macie firmę y, ze znajomymi, z przyjaciółmi, to tutaj jest zielone światło, żeby wprowadzać zmiany. Jeżeli nie macie takiego czegoś, jest też zielone światło, żeby pójść w to nowe. Zaryzykować, bo to bardzo fajnie wygląda. Wszystko, co zaczynacie, dobrze wróży. Ktoś, kto czuje się bardzo, bardzo silnie w pracy, dostaje wiadomość, która tak jakby potwierdza i utwierdza w tym, że macie bardzo silną pozycję. I to się wiąże z jakimiś sprawami też finansowymi tutaj dla tej osoby. Ktoś, kto ma silną pozycję.
Tutaj mamy kogoś, kto się zastanawia, wchodzić w nowe, nie wchodzić w nowe. I informacja od kart jest taka, kochani, że obojętnie, czy nawet jeżeli wy się tutaj zastanawiacie, którą drogą iść, czy to wybrać, czy nie wybrać, życie zmusi was do wyboru i to będzie, bądź samo narzuci coś. To jest koło fortuny. Idziecie w nowe. Coś bardzo, bardzo pozytywnego dla was. Kobieta, piękne karty. Piękne karty, ale źródło problemu było w osobie, dla jakiejś kobiety, w osobie, która była nieuczciwa bądź nieszczera. Rozjaśnia się jakaś sytuacja dla jakiejś kobiety. Może być to związane z zagranicą, z jakąś pracą związaną z drogą, albo wiadomości przyjdą gdzieś z daleka do tej kobiety. Rozjaśnia się jakaś sytuacja, przez którą była niepewność. Mhm. Tutaj mam kobietę, matkę dzieciom, która teraz ma swój czas, ale taki czas właśnie na rozpoczynanie czegoś nowego, wejście z taką energią. Nie wiem, czy to jest nowa praca, bądź w domu też jakieś zmiany zachodzą, które bardzo korzystne zmiany dla tej kobiety. Jeżeli jesteś kobietą, siedzisz w domu y, z dziećmi, coś dobrego może właśnie dla ciebie ten czerwiec przyniesie. Ktoś, kto nigdy nie planował, nigdy nie brał pod uwagę pra- pracy związanej z podróżą, z jakimś wyjazdem, a teraz przyjdzie, bądź przyszło już do tej osoby coś takiego. Tutaj radziłabym się zastanowić, bo to jest coś bardzo dobrego. Coś na przyszłość, co ma ogromne perspektywy.
Tutaj jest taka ogólna rada. Rada dla wszystkich spod znaku bliźniąt, żeby wykorzystać maksymalnie ten czerwiec, żeby łapać każdą wiadomość, każdą szansę, która przychodzi do Was, bo to jest Wasz czas na to, aby tworzyć coś nowego. I znowu nowe. Nowe dla kogoś z ogromnymi perspektywami, jeżeli chodzi o pieniądze, praca. Tutaj też będzie to wymagało jakiejś zmiany w Waszym życiu, jakiejś reorganizacji. Ktoś, kto ma y, taką sytuację, że zastanawia się, czy burzyć cały świat i iść w to nowe. No karty mówią tak, idź w nowe. To dla przesłanie dla kogoś, kto stoi przed taką decyzją. Ktoś, kto pracuje w jakiejś dużej firmie, w korporacji, tutaj przyjdą jakieś zmiany. Zmiany, które na początku nie będziesz wiedział też tak, na czym stoisz. Czy to jest, czy ktoś poddaje cię jakiejś próbie, czy powinieneś wchodzić. Będzie to się wydawało dla tej osoby, jakby to była jakaś taka gra, że ktoś prowadzi grę. Ale tutaj warto chwilę poczekać i przyjdzie rozwiązanie. Będzie wybór. Nie wiem, czy będą to dwa stanowiska do wyboru, czy dostaniecie jakąś dodatkową pracę, albo jakiś zakres obowiązków się zwiększy. To jest bardzo dobre dla Was. Bardzo dobre. Tutaj mam wiadomości dla kogoś, jakby przyszła, ktoś był poddawany jakiejś ocenie. Ja to tak czuję i widzę. I przychodzi w tym czerwcu wiadomość, jak została wasza osoba oceniona. Może to jest jakaś rekrutacja, ale to też powinno być na plus dla Was. Ocena. Bardzo ładna. Wy się bardzo ładnie albo zaprezentowaliście już i czekacie na tę wiadomość, albo w tym czerwcu będziecie poddani W czasie rekrutacji, jakiejś rozmowy kwalifikacyjnej. W każdym razie bardzo dobrze wypadniecie. To dla osoby, która taką sytuację ma. Tutaj mamy osobę, która no ewidentnie ma jakiś bardzo duży problem. Czuje się skrzywdzona, bardzo niesprawiedliwie potraktowana i tak mam takie uczucie, że tkwi w tej energii takiej, mm, ja Wam teraz pokażę. Wiecie, o czym mówię, nie? Tutaj jest rada od kart, żeby pozwolić płynąć swoim uczuciom, nie koncentrować się na zemście, na y, jakichś takich negatywnych bardzo emocjach, pozwolić, żeby to odpłynęło i pójść w nowe. Jeżeli ktoś ma taką sytuację, to zostawcie, zamknijcie te drzwi za sobą i idźcie w nowe. Ktoś dostanie ofertę pracy, bądź już dostał. Firma rodzinna, ale firma, której y, y, nie znacie. Wchodzicie w coś nowego zupełnie. Na początku może się wydawać to bardzo mm, takie... Czuję taką niepewność tutaj. Z czasem to jest tylko kwestia początku. Z czasem będzie coraz lepiej. Jeżeli przetrzymacie ten pierwszy czas w tej firmie, to potem bardzo fajnie to wygląda. Wszystko, co nowe, budzi w nas niepokój, prawda? Z reguły tak jest. Więc tutaj jest rada, żeby się nie skupiać na tych y, odczuciach takich, y, tych pierwszych, tylko po prostu robić swoje, a czas pokaże, że jesteście w tym dobrzy, bo będziecie, bądź już jesteście. Tu bardzo ładnie wyglądają te karty. Oho, ho. Ktoś, kto wyruszył w nowe, jest w nowej firmie, bądź w tym czerwcu zacznie się coś nowego, będzie Masa jakichś nowości, informacji, natłok. To jest takie, to jest początek. Będziecie poddani, y, y, jeżeli ktoś ma taką sytuację, to najzwyczajniej w świecie tak jakby ktoś chciał sprawdzić, czy ogarniecie to wszystko. Ale jak najbardziej tak, będą trudne momenty, ale ja tutaj widzę, że ten ktoś da z siebie wszystko. Jeżeli ktoś ma taką sytuację, no to ten czerwiec będzie bardzo taki, bardzo intensywny dla tej osoby, ale też twórczy. Z wieloma rzeczami ta osoba będzie musiała sprawami y, poradzić sobie w taki sposób, y, jak to powiedzieć, żeby część zostawiacie za sobą. Po prostu to jest takie bardzo, mm, będziecie musieli podejmować szybkie decyzje, y, same konkrety, wszystko takie możliwe też bardzo, mm, nie zawsze będziecie się dobrze czuć z, pod, z tymi decyzjami tutaj, które musicie podjąć, ale dacie sobie radę. Kochani, ten czerwiec dla bliźniąt wygląda obłędnie. To wchodzenie w nowe, te wszystkie szanse, które dostajecie w tym miesiącu, wygląda to naprawdę pięknie i bardzo rozwojowo. Życzę Wam tego. Życzę, żeby Wasze plany się powiodły. Jeżeli Wam podobało się czytanie, zostawcie łapkę w górę. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę wszystkiego dobrego i do następnego razu.